Dziękuję, chętnie przyjmę. Czas na mnie. Do zobaczenia wkrótce. Alejandro, buenas noches. Dobranoc. Do zobaczenia. Miguel. Hasta pronto. Wszystko wyszło wspaniale. Nie mogło być lepiej. Korzystając z tego, że jesteśmy tu wszyscy razem. Reconocer... Muszę przyznać, że myliłam się co do ciebie, Sofia. Co? Po tym, co się wydarzyło, mogła się Ale zostałaś. I zrozumiałam, że naprawdę kochasz Alejandro.

Bardzo mi to schlebia. Ale taka jest prawda. Nie do końca się z Tobą zgadzam. Możesz mieć inne zdania, ale uszanuj moje. Cieszcie się chwilą. Przepraszam, pójdę do niej. Ja też już pójdę. Dobranoc wszystkim. Kocham cię, mamo. Dziękuję. Też widzę, że przy tobie Alejandro jest dużo szczęśliwszy. Naprawdę go kocham. I nie dbam o nic, dopóki przy nim jestem. Dziękuję, że przyjęłyście mnie do swojej rodziny. Jesteście dla niego bardzo ważne. Rozmawiałem z moim człowiekiem z rządu. I co powiedział? Że zrobią kolejny przelew. Na ile? Chcą pokryć spory procent projektu i zacząć program pilotażowy. Nie ma mowy. Przecież to dobra wiadomość. Potrzebuję kontroli nad kontem. To wszystko moje. Nie zadowolę się tylko prowizją. Co zamierzasz? Nie mogę zaszkodzić projektowi, ale nie pozwolę się okraść. Wiesz, że niedobrze mieć tę rodzinę przeciwko sobie. To oni mnie zdradzili. Są naprawdę niebezpieczni. Wydają się wzora. Ale dla pieniędzy zrobią wszystko. Nawet zniszczą siebie nawzajem. Są chorzy. Co Lucia sobie myśli? Musisz z nią porozmawiać. Uspokój się. Musisz być mądrzejsza od niej. Teraz już nigdy się jej nie pozbędziemy. Zawsze jestem po twojej stronie Ale to, co czujesz do Alejandra Posuwa się za daleko nigdy, nigdy nie odebrał ci mężczyzny, którego kochasz Pozwól mu odejść Nie widzisz, jak bardzo sobie szkodzisz To Sofia mnie rani Nie miłość do Alejandra A teraz mam ją jeszcze przyjmować w moim domu i hotelu? Nie ma prawa tu być. Uspokój się. Jak możecie być takie spokojne? Bo Sofia tu nie pasuje. Poczekaj tylko na odpowiedni moment. A obiecuję, że zniknie z naszego życia. Zaufaj mi, kochanie. Zaufaj mi. Jak ona to robi? Nie, zupełnie nie tak. Co robisz? Staram się to zrobić jak Malena. Dlaczego? Żeby wyglądać tak seksownie jak ona. Ale mnie rozbawiłaś. Może nie wyglądam tak seksownie, ale przynajmniej Cię rozbawiam. Odkąd wyszła z Ulisesem, chodzisz cały struty. Masz rację. Przepraszam. Nie masz za co. Wypłakiwałem się w twoje rany, a to nie w porządku. Obiecuję, że będzie lepiej. Na pewno? Tak, poradzę sobie. Mam nadzieję. Dziękuję, że starasz się poprawić mi humor. Ty mi dziękujesz? Tak. Nie myśl, że nie widzę tego, co robisz. Bardzo Ci dziękuję. Wciąż nie wierzę, że Twoja mama to powiedziała. Nareszcie zrozumiała, jaka jesteś. Wiem, jaka jest dla ciebie ważna i nie chciałam, żebyście się oddalili, Sofia. Tak. Super Wiem, że Eduardo był w Todos Santos. Widziałaś się z nim? Tak. Przyszedł do restauracji. Wróciłam. Jak leci? Dobranoc. Nie mów, że nie mogę zostać. Wyjdź, proszę cię. Jak dasz mi całusa? Dałam ci ich mnóstwo. Dziękuję, że mnie odprowadziłeś. Jutro. Do zobaczenia. Już późno. Myślałam, że będziesz spał. Liczę pieniądze na operację. Muszę ją mieć jak najszybciej.

Poprosiłem ją, żeby dała mi spokój, bo muszę skupić się na operacji. Jesteś tego pewien? Tak, przecież to oczywiste. Blanki tam nie zostawiła. Przez ten przeklęty wózek. Nie mów tak. Ale to prawda. Spójrz na mnie. Muszę przejść jak najszybciej operację. Nikt nie będzie się nade mną litował. Wiedziałem, że coś się stało, dlaczego mi nie powiedziałaś? Żeby cię chronić, proszę cię. Byliśmy szczęśliwi z dala od wszystkiego, a Eduardo przyjechał, żeby mnie zdenerwować i cię sprowokować. Często to robi. Nigdy nie przyszedł do domu, ale nagabuje mnie, kiedy tylko może. Skąd wiedział, gdzie jesteśmy? Nie wiem. Kiedy schodziłam do łazienki, złapał mnie na schodach. Powinnaś była mnie zawołać. Nie chciałam się denerwować i psuć naszego wyjazdu. Uspokój się. Naprawdę przepraszam. Uzgodniliśmy, że nie będziemy niczego przed sobą ukrywać. Wybacz mi. Nie chciałam tylko, by Eduardo znów nas poróżnił. Nie bój się, on nic mi nie zrobi. Nie jestem taka pewna. Już raz próbował. Powiedz, jeśli znów będzie cię nachodził, a pokażę mu jego miejsce. Obiecuję. Porozmawiaj z Blankitą, to na pewno nieporozumienie. Co mi to da? Mam dość tego wózka. Gdybym mógł chodzić, Blankita patrzyłaby na mnie inaczej. Naprawdę jej na tobie zależy, ale stracisz ją, jeśli znów będziesz takim pesymistą. Masz rację. Mam pracę, przyjaciela, jestem zdeterminowany, żeby wstać z wózka. Skupmy się tylko na tym. Pomówmy o tobie. Dlaczego wróciłaś tak wcześnie i to z Lisesem? Myślałem, że już nic z Was nie łączy. Chciałam go zostawić, ale źle to przyjmie. Myślałam, że mogłabym być spączem, ale okazało się, że on mnie nie kocha. Wygląda na to, że miłość nie jest dla nas, ale może kiedyś. Bardzo cię kocham. Ja ciebie też. Wybacz, że pytam, ale naprawdę uważasz, że Sofia dobrze wpływa na Alejandro? Tak. Naprawdę dużo zniosła. Ale to nie robi z niej ofiary. Wiele zniosła, a jednak przy nim została. To znaczy, że naprawdę go kocha. Szanuję Twoją decyzję, ale nie możesz jej w pełni ufać. Najważniejsze, że znów świetnie dogadujesz się z Alejandrem. Tylko uważaj, proszę. Bardzo mi zależy na szczęściu Alejandra, ale teraz mam inne zmartwienia. Miguel często rozmawia z Sofią, ale mam nadzieję, że wszystko potoczy się tak, jak chcemy, dla dobra Twojego i Alejandra. Pięknie pani wygląda, pani Noriega. A pan bardzo przystojnie. Nie masz nic przeciwko pójściu do hotelu Beja. Nie skaczę z radości, ale będę się dobrze zachowywać. Mam nadzieję, że Isabela nie będzie mnie prowokować. Zależy nam, by Miguel miał dobre zdanie o rodzinie i naszych partnerach. Mogę najpierw... Odwiedzić tatę? Tak. Nawiasem mówiąc, Miguel powiedział mi, że pojechał do Houston na leczenie. Powiedział, co mu dolega? Nie. Nie podoba mi się, że tak ci się zwierza. Po prostu zapytałam, jak się czuję. Obiecałem kontrolować moją zazdrość. Kocham cię i w pełni ci ufam. Ja też staram się zachować spokój na myśl o Isabeli. Wszystko będzie dobrze. Tak, kochanie. Dziękuję. Jak leci? W porządku. Masz dużo pracy? Jest spokój. Muszę pilnie zdobyć pieniądze na operację. Myślisz, że dostałbym pożyczkę z banku? Ojej, tu jest. Będziesz musiał spłacić więcej niż pożyczysz? Dlaczego tak się spieszysz z operacją? Mówiłeś, że wszystko idzie powoli, ale w dobrą stronę. To przez dziewczynę, o której ci mówiłem. Czy ona nie była z kimś innym? Tak, wiesz z kim? Z Alanem. Alan Ortego? Asystentem Alejandra? Tak, z moim szefem. Mówiłem ci, Alan i Alejandro są tacy sami. Robią co im się podoba, nie myśląc o konsekwencjach. Na pewno chce się z nią tylko zabawić. Tak myślisz? Znam ich od dawna. Muszę jak najszybciej przejść operację i znów zacząć chodzić. Uda ci się, zobaczysz. I Fausto, nie możecie się kłócić przez jakieś nieporozumienie. Powiedz to jemu, ja nic nie zrobiłem. Rozmawiałeś z nim, próbowałem, ale nie chcę słuchać. Dam mu trochę czasu. Niech się uspokoi i porozmawiamy. Czas rozwiązuje wiele konfliktów. Dlaczego tak mówisz? Pani Lucia zaakceptowała mnie jako członka swojej rodziny. Tak się cieszę. Czas zadziałał na moją korzyść. Pani Lucia poznała twoje dobre serce. Zdjęła ze mnie wielki ciężar. Tak się cieszę. Może pan wystawić rachunek dla ósemki? Zaraz wracam. Muszę iść, bo wychodzę z Alejandrem. W takim razie do zobaczenia. Kocham cię. W końcu cię znalazłem. Musimy porozmawiać. O czym? Co jest między Tobą a Alvarem? Eduardo powiedział, że masz problemy. Kiedy go widziałaś? Przyjechał do to Santos, żeby mi o tym powiedzieć, co się dzieje. Zrobiłem listę międzynarodowych wydarzeń, które odbyły się w naszych hotelach. Jak turnieje golfowe i tenisowe. Miguel jest ważny, ale my też możemy wiele wnieść. Chciałem Ci podziękować, że zaakceptowałaś Sofię. Trzeba wiele odwagi, by przyznać się do błędów. Ta dziewczyna naprawdę Cię kocha. Jestem z nią bardzo szczęśliwy. Co ty nie powiesz, to widać z daleka. Twoje słowa wiele dla niej znaczą. Byłabym naprawdę głupia, nie widząc, jaki jesteś z nią szczęśliwy. Wróć go do domu Nie, musicie mieć swoją przestrzeń. Tęsknię za tobą. W takim razie pomyślę. Może rzeczywiście powinna wrócić. Nie mam żadnych problemów, a już na pewno nie z Alvarem. Znam cię, nie kłam. Problemy w związku... Wiesz, jak to jest. Nie będę ci zawracać głowy. Jesteś dla mnie bardzo ważna. Kocham cię. Jeśli nie jesteś szczęśliwa z Alvarem, zostaw go. Nie chcę. Naprawdę tak bardzo go kochasz. I kto to mówi? To nie to samo. Właśnie nie możesz porównywać swojego życia z moim. Nie chcę znów żyć tak jak w Lapas. Wolę to niż widzieć cię nieszczęśliwą. Łatwo mówić, gdy ma się wszystko. Ja nic nie mam. To wszystko Alejandra. Pieniądze nie mają znaczenia, jeśli jesteś nieszczęśliwa. Zawsze patrzyłyśmy na życie inaczej. Dla mnie szczęście to wygodne życie, pełne pieniędzy. Nie martw się. Mnie. Jak mam się nie martwić? Kocham cię. Widzę, że popełniasz błąd. Wszyscy je popełniamy. Ty wyszłaś za Eduarda, więc proszę, przestań mnie teraz osądzać. Dobrze, nie wtrącam się, ale uporządkuj swoje sprawy. Nie chcę, żeby coś ci się stało. Martwią mnie groźby Eduarda. Nie chcę mieć przez to problemów z Alejandrem. Pójdę już. Dzwonili z biura Moralesa, zapłacą za pozostałą część projektu. Świetnie. Co mam zrobić? To samo co ostatnio. Wydaj jak najmniej na przyczepy, a resztę zatrzymaj. Tylko tym razem. Lepiej kontroluj swoją pannę. Już zrozumiała, że to się nie może powtórzyć. Lepiej, żeby tak było. Poszukaj mi dobrych dostawców do wyposażenia przyczep. Mogą być drożsi. Tak. Muszę udowodnić Miguelowi, że potrafię pracować lepiej niż Alejandro. Dlaczego? Bo za bardzo zbliża się do mojego brata. Nie pozwolę mu znów mnie przyblokować. Teraz jesteś dyrektorem. Dla Alejandra zawsze będę zwykłym pracownikiem. Pański brat chce się z panem widzieć. Przyjdę, jak skończę. Powiedział, że to pilne. Permiso. Widzisz. Wszystko gotowe? Tak. Posprzątali wszystkie tarasy? Tak. Restauracje mają już gotowe menu? Tak. Tak. Ja to jest normal. Dobrze, wszystko musi być idealne. Dzień dobry. Cześć, Max. Potrzebuję Twojej pomocy. Co się stało? Przyjeżdża nowy inwestor i wszystko musi być idealne. Mówisz o Miguelu Cantu. Chcę zobaczyć hotel. Chętnie porozmawiam. Co to za projekt? Jeszcze nie rozmawialiśmy o szczegółach. Miguel musi się przekonać, że inwestowanie w kawo to najlepsze, co może zrobić. Pomożesz mi przedstawić mu raport rozwoju hotelu z ostatnich miesięcy. Oczywiście. Trzeba zdjąć te materiały. Dzień dobry. Wyślij ten raport ludziom Miguela, żeby zobaczyli, co możemy zaoferować. Tak, jesteś gotów na tyle pracy. Jasne. Tylko później nie płacz, że się nie wyrażasz. Podobno chcesz się ze mną zobaczyć. Możesz zostawić nas samych. Czemu zawdzięczam ten zaszczyt? Nagabywałeś moją żonę w Todos Santos. Po prostu na nią wpadłem. Nic ci nie mówiłem, bo wiedziałem, jak zareagujesz. Mówiłem, żebyś więcej się do niej nie zbliżał. Skąd wiesz, że to nie ona mnie zaczepia? Nie mogę uwierzyć, że jesteś taki naiwny. Nie masz pojęcia, z jaką kobietą się ożeniłeś. Nie mów tak o mojej żonie. Wersja polska, kanal plus. Tekst Małgorzata Szcześniak czytał Piotr Schreiber.